Siema widzowie, y, witam w nowym odcinku, tak, nowym odcinku, bo sytuacja była taka, że mi się laptop właśnie zniszczył i no nie mogę teraz nagrywać gier zbytnio, choć mam taki plan na taką grę, nie, ale to nieważne, tu mam gra w moim mieście, mm, może się z nim umówimy, y, nieważne, co to był za drugi Kacper, y, nieważne. Y, po prostu popatrzmy na wolność nie chce palić, czasami towarzysko pije i sto siedemdziesiąt, szkoła średnia. I dwadzieścia dwa lata. No to dopiero, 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 dopiero dobrze jest. Dopiero zauważyłem, jacy to są walnięci ludzie. Jest Katarina, nie wiem, już nie obchodzi, bo ja jestem <laughs> znaczy co? Także już mi gardło wypala, a ja dopiero minutę tutaj jestem. Ja się nie na... ja się nie nadaję do nagrywania. Dobra, żadnych zwierząt, inne. Uwaga jesteś. No ja właśnie to znaczy co? <laughs> Nieważne, po prostu ten. Yy, <laughs> jakaś Wiktoria. Mm, chce się umówić Polski. No, bardzo dużo informacji podała, na pewno bym się z nią umówił. Jest <laughs> Weronika, dziewiętnaście lat. Mm, Z tego to ja bym już się umówił, chcę porozmawiać, wolna, hetero. Ej, myślę, żeby tak dostosować, żeby tak osiem, od osiemnastu do dwudziestu dwóch widzieć, bo to da się tak zrobić. Nie mówcie, że się nie da, bo ja widziałem taką opcję. No, w przyszłości dziecko chce mieć, pali, towarzysko chleje. <laughs> Bardzo idealna, idealna dziewczyna jak dla mnie. Wiro, nudzi mi się, nie pytaj o pasję, jestem uniwersalnym człowiekiem. Dopiero, dopiero uniwersalny człowiek. Dobra, taki bym trafił, to jest jakieś... Nie, nie, nie. Ja chcę mieć tu opcję wyszukaj, bo to jest Badoo, nie Tinder. No właśnie, więc... Nie mam zielonego pojęcia, co powiedzieć. Po prostu ja tutaj widzę ludzi, którzy nie powinni się pojawić. Yy, nie wiem. Dalej myślę na tym, żeby... <laughs> Klaudia Kinga. O, świetnie. Bardzo dużo ludzi właśnie widzę, że tutaj ten... Dlaczego nie każdy, nie wszyscy są w szkole średniej, już są po osiemnastce. Ja tego, ja nie rozumiem jakim cudem. A, Lina, dwudziestka. Te, to ja jestem osoba niebinarna, chrześcijanka. Nie, ja wyznaję buddyzm.
Ym, Wiktoria, dwadzieścia jeden lat. O, ale ładne zdjęcie. Szukasz związku, jesteś wolna, jesteś hetero, nie, już nie, bo jestem osoba niebinarna oczywiście, ym, nie palę, towarzysko, w przyszłości chcesz mieć dziecko, nie obchodzi mnie to. O, Nina, <laughs> osiemnaście, ja, ja bym chciał, jak, jak chciałbym zobaczyć osobę nieletnią tutaj. Nie zdziwiłbym się, gdyby ktoś oszukiwał tutaj na wiek, kto oceni liceum, fanka siłowni. No chyba, że to jest on, nie ona, to nie wiem, co ja, nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, nieważne, jedziemy z Martą. Ona ma dziewiętnaście lat. Nie wiem, losowo klik. Patrycja. Świetnie, chcę porozmawiać, wolna hetero. Ja jestem osoba niebinarna, jak już mówiłem. Ja się z takimi osobami nie umawiam. O, Olga, dziewiętnaście lat, szy-, szybko przeklikujemy, dogadamy się, jeśli poczucie sarkazmu, no ja nie mam, ja, ja bym cię prędzej zabił, niż bym był z tobą w związku. Yy, nieważne. I... Aha, dziecka nie chcesz, nie palisz i towarzysko tylko pijesz. Akurat ty dziecko byś <laughs> mogła mieć, ala dwadzieścia sześć lat. To mi wygląda na czterdzieści dwa. Pff. Dobra, od osiemnastu do... Ile tam, okej. Ile tam, okej. No, co ja zrobiłem? Nieważne. Jak ja chcę. To, to już to źle zabrzmiało. Nieważne. No od osiemnastu do dwudziestu dwóch. No nie dwadzieścia jeden, ale będę miał... <laughs> Będę miał fajne rzeczy. No, Milena, dwadzieścia dwa lata. Idealnie mi się trafi. <laughs> Ten, no. Tak. Nieważne. O, Emilka osiemnaście lat. Tak moja mama miała na imię. Chyba. Yy, ta nic nie powiedziała o dziecku. Jest hetero, to ja osoba niebinarna jestem, to ja już jej nie chcę, choć ma osiemnaście lat. I to nic nie ma wspólnego z moją przeszłością. Yy, duży dom i fajny samochód chcesz mieć. W przyszłości. No i ja już naprawdę widzę te wszystkie dziewczyny, jak są w moim domu i widzą moją ruderę. Całą w jakichś karteczkach. Ja po prostu nie wierzę. Co one by powiedziały, te rozpieszczone baby. Uuu, no znaczy co? Nie, nie wiem, ja jestem jakiś chory psychicznie. Nieważne. Ale dlaczego takie zdjęcie wstawić? O, pierwszy raz z długimi paznokciami ktoś mi chyba tutaj przy-, przyszedł. No i oczywiście hetero, nie ma żadnej osoby niebinarnej. Kur... Musimy znaleźć osobę niebinarną.
O, ja tam chyba kiedyś byłem. Ja chyba rozpoznałem, a ja potem, po tym piwku, <laughs> nie wiem. Mm, chcę się umówić. Nie no, no normal, normalka, normalka, normalka. No, ja tak ogólnie to chyba nie polubię tych dziewczyn. Chyba z tej ekspedycji z nikim nie spróbuję nawet popisać, nie wiem. Chyba po prostu nie, nie wiem. Nie mam pojęcia. Wy możecie sobie popatrzeć na te opisy, bo jeżeli tak niedługo będzie koniec odcinka. Skoro nie będzie końca odcinka, po prostu będzie... Nieważne. Nigdy nie są takie same weekendy. Ja mam być zaskakiwany. Rozumiem, że to jest Badoo, nie Tinder, ale zaskakiwany jako dziewczyna? Nie wiem. Albo to jest... Nareszcie. Biseksualizm. Ale już tak, to nie jest osoba chyba niebinarna, więc... Z nią też się nie umówię. Ola. Hania, dziewiętnaście lat. Mm, świetnie. Ryki, nar, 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 nartyki. Narty. O. Tyle powiem. Jakaś... Ta Hania Bania. Hania Bania, Natalia jakaś. Natalia to miała na imię moja kuzynka. Yy, nieważne, tutaj jest. Yy, pyta się, o której edytuję ten film. Skoro to jest dwudziesta druga, to tam jest dwudziesta. A! No, to są wszystkie dziewczyny, o których chciałem dzisiaj powiedzieć w tym odcinku. Ja już mówię, pa. Właśnie takie odcinki właśnie będą się pojawiać, albo jakieś moje historie mojego życia, no to co. No, mówię wam niestety, papa, odcinki nie będą tak często, ale będzie więcej shortów. Co ja mam powiedzieć wam? Pa! No i cześć!